Cześć, to ja Baton i rozpoczynamy kolejny odcinek z połowu krabów. Była aktualizacja, update, w którym mieli poprawić pracowników i mam nadzieję, że to zrobili. Ja tego nie sprawdzałem, ale sprawdzimy to za chwilę razem. Ja tylko chciałem zobaczyć umiejętności. Wydaje mi się, że straciłem te umiejętności, które kupiłem. No tak, miałem kupione zniżki w sklepach. Już nie mam. Co to jeszcze chciałem dobrać? Zniżka w sklepach. Gdzie to jest? O, to chciałem. Ok. I na więcej mnie chyba nie stać. No słabo, bo ja to już kupowałem. To już dokupię tą zniżkę. Dokupowałem, znaczy te umiejętności już zapłaciłem za nie i muszę jeszcze raz płacić. Trudno. Jak widzicie, mam 500 dolarów kary podczas walki z pracownikiem. Chciałem go przechytrzyć, żeby mi nie wyrzucał tych w nieskończoność te skrzynie, siatki i przez pomyłkę nacisnąłem dźwignię zamiast w dół to i wyrzuciłem klatkę bez bojki, bez niczego, więc ona poszła na dno, a za to jest 500 dolarów kary. Także jesteśmy w plecy. Klatkę za 1500 kary jeszcze. Myślę, żebyśmy się zapuścili troszkę dalej dzisiaj. O 4 stopnie, błotnisto 67 metrów. Myślę, że będzie ok. I zaraz sprawdzimy, jak tam koledzy się spisują, nasi pracownicy. Mam nadzieję, że są. Ja sprawdzałem, w tym barze nie ma pracowników do kupienia, więc chyba mamy ich kupionych i są na kutrze. O! A, tu została klatka z mojego save'a poprzedniego. No dobrze, niech on ją wypuści. Ja tylko zobaczę, jak stoimy z raz, dwa, trzy, pięć przynęt, to będzie mało. Zróbmy jeszcze trochę, bo potrzebujemy na 8 klatek. Dobra, i do lodówy ładujemy. Ta różowa niby jest najlepsza, zobaczymy. Znaczy ja nie będę wiedział, którą on włożył, ale trudno.
O, ale mgła, masakra. Aha, jeszcze jedna sprawa. Jeszcze jedna sprawa. My sobie ruszymy na jedyneczce i będziemy się... Oj, nie to. Będziemy się turlać pomału, a w międzyczasie będziemy wyrzucać bojki. Bojki, klatki z bojkami. No widzicie już. Dobrze, te znaczniki są. Bo tak byśmy w życiu nie znaleźli tych bojek. Jak widzicie, tu w lewym boku jest już stan załogi praca. Aby przełączyć stan, naciśnij prawy kontrol. No zaraz spróbujemy to. Oj, zablokowałem się. Ale widać, że coś jest. Stan załogi jest jako praca. Myślałem bardziej, że zrobią poszczególnego pracownika, że będzie można wybrać, który ma stać. Ale chyba tyczy się całej załogi. Zawsze to coś. Nie to, że narzekam. Bo to nie jest źle. Chłopaki się starają, naprawiają. I to trzeba docenić. A naprawdę dzięki temu, że pracownicy są, to bardzo fajnie, sprytnie idzie. Właśnie statek se płynie. My sobie wyrzucamy. Raz, dwa. Chwila, moment i 8 klatek jest wyrzuconych. Jakbym miał to robić sam ręcznie, 8 klatek, to bym się zajechał. A dodatkowo przy wyciąganiu mamy jeszcze dużą pomoc. To chyba będzie trochę słabe, jak ja... Bo tak, żeby mi nie wrzucał klatek, to ja muszę wyłączyć załogę. A jak wyłączę załogę, no to nie będzie mi wyciągał, nie będzie pomagał wyciągać klatki. Więc muszę za każdym razem włączać i wyłączać załogę. No zobaczymy. Ja bym wolał tego jednego, co rzuca klatki, wyłączyć, a tamten, co wyciąga, żeby pracował. A nie wiem, czy to się tak da. Także trzeba będzie pamiętać o włączaniu, wyłączaniu za każdym razem przy wyciąganiu klatki. Się zagapimy, to nam wyrzuci klatkę. No kolego, śpiesz się. No, są te klatki dość blisko siebie, ale nie wiem, jakie to ma znaczenie, chyba żadne. Po prostu łatwiej będzie się wyciągać, nie trzeba będzie jeździć <clears throat> daleko między jedną a drugą klatką. Dobra. Zostały trzy, jedna zaraz do wody wpadnie. Cyk.
Ale mgła. Nic praktycznie nie widać. Nawet dobrze nie widać, jak pracują. Rzucaj to, rzucaj, rzucaj. I ja jadę po ostatnią. Zostawiamy na jakieś 8 ponad godzin klatki. Albo nawet bym dał 10 godzin. No, damy 10. Myślę, że jak będzie dłużej, to więcej krabów najdzie. Przynęta niby działa od 8 do 12 godzin, z tego co pamiętam. Więc jak damy 10, to będzie ok. Jeszcze będzie takie bezpieczeństwo, że zdążymy wszystkie klatki oporządzić. Dobra, dźwig zostawimy tutaj, żebym ja miał dojście łatwiejsze do wyciągnięcia. No kolego, rzucaj i zawracamy. Rzuci. Bojkę jeszcze. Pyk. Dobra, mamy dwójeczka i nawrót. Kurczę, nic nie widać. Trzeba na tym radarze będzie polegać. Znaczy będzie widać te znaczniki, nie? To jest ok. Bez tego to byśmy tych bojek w życiu nie znaleźli w tej mgle. Dobra, trzeci bieg. Podstawimy się pod pierwszą bojkę i przestawimy czas. O, jest pełna moc. I lecimy. No, jak widzicie, super grafika, wszystko białe. Ale we mgle to chyba jeszcze nie łapałem, więc nie narzekam. Zawsze coś nowego. Nie jest źle. Teraz trzeba wrócić. Paliwa chyba mi starczy. Zapomniałem, że jest coś takiego jak paliwo w tej grze. No, ale spokojnie. Dobra, zrobimy nawrót mały. Coś mi to kiepsko chyba idzie. Okej. Chyba trzeba będzie wycofać. Za mały łuk, ale to nic. Nie mam poczucia odległości tutaj.
Dobra, obrócimy się. Wyżej wycofamy. Mamy czas, spokojnie. Dobra. Obrócimy się. Ja myślę, że jak przestawię czas, to tam mgła zejdzie. Już jest 13, to znowu się zrobi ciemno. A, trudno. Dobra, teraz na wstecznym lekko. Wycofamy. Będzie idealnie. Troszkę się zbliżę. A, dobra. Ja nie wiem, jakiś zasięg tego harpunu, tej kotwicy, żeby złapać. Dobra. Jesteśmy wystarczająco blisko. No, jakby nie było znaczników, to zapomnij. Znaleźć bojkę. Dobra, myślę, że jest ok. Dobra. Zobaczymy 9 godzin. 9 godzin. Cyk. Ach, jeszcze godzinę damy. Ok. No i co? Czy ja nie jestem blisko, za blisko? Może nie. Dobra, wyciągamy to. Jest, ten wyciąga. Dobra, i teraz co? Tego zatrzymać. Nie, nie zatrzymać, przecież będzie wysypywał te. Dobra. O, chyba poprawili te chwytanie. No, wydaje mi się, że dużo się nazbierało, ale... Aha, ja nie wypuściłem tego haka, sorry. Ja muszę teraz tego wyłączyć. Odpoczynek, ok.
Patrzcie, 80 sztuk. Chyba maks, nie? Dobra, ja sobie posegreguję i widzimy się po segregacji. Ok. Jak widzicie, mamy 44 złe do 36 dobrych. Ja myślę, że to nie jest źle. Choć nie wiem, jakie są standardy w tej grze. I to, o patrzcie, nie mieści mi się do jednego. Dobra, i co? Rozbieg i rzut. Fuch, poszły pięknie. Dobrze, nie mam mgły już. Muszę na dwa razy je brać. Przecież ta micha jest wielka, bez przesady. Fuch. Dobrze jest z rozbiegu je ładować. O, te weszły całe. Tak wygląda pierwsza klatka nasza. Dobra, ja muszę zdjąć tą klatkę. Ach, nie zamknąłem klatki. Kurczę, pieczone. Dobra. Odkładamy sobie na miejsce. Podstawimy dźwig od razu. I co? Podpływamy pod następną klatkę. Dwójeczkę powoli. Daję maksymalnie grafikę. I myślę, że to widać najbardziej po falach, po wodzie, że jest ładniejsza. No statek jak statek. Hamuj, hamuj, hamuj. Zwariowałem. No, za daleko polecieliśmy. Statek jak statek, no. Ja nie widzę specjalnej różnicy. Dobra. Jest na luzie. Czy ja sięgnę tą... No właśnie. Nie było komu posprzątać. Powinienem sięgnąć. No, dawaj, dawaj. Ok. No tak, są wyłączeni. Muszę ich włączyć. Jest niewygodnie. Prawy kontrol, trzeba oderwać rękę od myszki.
Dobra. Teraz moja kolej. No, poprawili te wkładanie klatki, już nie skacze obraz. Dobra, kolega tutaj ogarnie. Ja za ten czas bojkę schowam. Dobra, ten odstawia, to ja mogę wyłączyć pracowników. Zamknąć klatkę. Ile mamy tutaj? No, też 80. Nie wiem, czy to jest prawda, że to jest maksymalny połów. Gdzieś tak na internetach mówili. Dobra. Ja myślę, że nie będziemy co każdą klatkę nie będę nagrywał. Widzimy się w finale przed przyjazdem do portu. Ok. Ja segreguję ostatnią klatkę, ósmą. Tak to wygląda. Ostatnia akurat pół na pół. Było kilka klatek, w których było więcej dobrych, było takie, w których więcej złych. Chociaż większość klatek chyba jednak była, gdzie było mniej dobrych krabów. Tak czy inaczej, w każdej klatce z 8, w każdej klatce była po 80 krabów. Miałem 8 klatek, więc przejrzałem 640 krabów. I powiem Wam, że trzeba się nauczyć rozpoznawania wielkości i płci, bo inaczej to się zajedziecie. Całej gry od początku trwało to godzinę dokładnie. Od momentu, jak zacząłem nagrywać, do teraz jest godzina i 1 minuta. No ja oczywiście to pociąłem wszystko. Chłopaki się super sprawują. Dają radę. I co? Ile ja mam? 11? Nie 11. Gdzie jest tonaż ryb? No prawie 2 tony. Prawie 2 tony ryb mam. Jedziemy. Ja sobie zapiszę. OK. I nie, co ja chcę robić? Ja chcę wrócić do portu. No i tyle w międzyczasie Wam wrzucę poprzednie klatki, zrzuty ekranu z połowów. Zobaczycie, jak to wyglądało. A my idziemy teraz sprzedać. No i zobaczymy, ile miałem złych wyborów. Ile wziąłem za mało. Znaczy nie będziemy wiedzieli, ile za małych, a ile z inną płcią. Będziemy tylko widzieć ogólnie. Ogólnie ile złych wyborów dokonałem. Zakład przetwórczy.
Dwa tylko źle. No to ładnie, na 640 krabów tylko dwa źle. Myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Ła, 46 tysięcy. Coś trzeba będzie za to kupić. Ale to podejmę decyzję na następnym odcinku. Ja tylko sprawdzę, czy pracownicy jacyś się pojawili. Chyba na razie nie dodali więcej pracowników. I co? Ja jestem zadowolony. Fajnie to wygląda z tymi pracownikami. Zobaczymy, co będą rozwijać dalej i co dadzą te ulepszenia. Myślę, że będę kolejne odcinki dawał dopiero, jeżeli jakieś ciekawe ulepszenia wprowadzę. Ulepszenia umiejętności oraz ulepszenia samego statku. No bo sam połów, no bez sensu, żebym pokazywał sam połów. To trzymajcie się i do następnego. Hej!